Cześć, jestem Prostak. Kolejny odcinek z serii prostackich bulletów. No i gramy, zobaczymy. Mamy sycylijską, ok. Wariant Alapina. Bicie, bicie. Przepchanie. Yy, przepchanie. I zastanawiam się, co tu się robiło. Jeśli to, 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 to. Kurczę, już nie pamiętam. Hmm. To, to, to. Tu mi się troszkę nie podoba to. Dobra, zróbmy najpierw to. Wybijmy to. Zróbmy to. Nie wiem, czy tego skoczka nie trzeba do końca. Aha. Tu chyba to się gra. To, to. Tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien. Ale zobaczymy. No właśnie, i co potem? Co potem? Hmm. Dla mnie to trochę bez sensu chyba. Hmm. Dobra. Że dawno się tego nie grało. Może zobaczymy, czy to ma jakiś sens, czy nie ma. Bicie, bicie, dobra. Troszkę. Czy chcemy się pozbyć tego? To, to. Dobra, odejdziemy po prostu. Bicie, bicie. Bicie. Czy coś tu ma? Nic nie widzę. A! Ojej, oj. Dobra, bezsens kompletny. Trochę bezsens. Hmm. Nie podoba mi się moja pozycja na maksa. Jest słaba. Mega słaba. Kurczę, nie wiem, co ja tu wymyślałem. Zaraz zobaczymy w analizie, jak to się gra. Na bank była przewaga. Może tego gońca nie trzeba było wymieniać. Może trzeba było po prostu... Ale nie, bo tam pchnąć piona do przodu. Hmm.
Mm. <laughs> Nie ma pomysłów, to jest najgorsze. Nie wiem. <laughs> Słabo to wygląda. To jest najgorsze.
I was alone, falling free, trying my best not to forget what happened to us, what happened to me, what happened as I let it slip. I was confused by the powers that be, forgetting names and faces.
Hmm.
Passers-by were looking at me as if they could erase it. Baby,
<laughs>
did you forget to take your meds? Baby, did you forget to take your meds?
Nie no, to jest skopane na maksa. No. Dobra, przegląd. Trzeba zobaczyć, bo nie umie się tych debiutów, to jest najgorsze. Jest przewaga w debiucie, a później klops. Było się tę przewagę. Wszystko było super. To było beznadziejne. Czy beznadziejne? Utrzymuję przewagę. To było ok, to było beznadziejne. Co tu się gra? Po prostu skok. Dobra, pytanie. Czy to było najlepsze, czy nie? Nie, tutaj skok.
No wszystko, wszystko tutaj skok, czyli w siódmym ruchu już była niedokładność i u niego co jest najlepsze? Wyprowadzenie gońca, wyprowadzenie skoka, wieża, bronienie tego piona. Hmm. Bicie w przelocie. Teraz uderzenie, bicie, bicie. Hmm. Ucieczka. Ej, tu jest chyba bicie. A nie. No bicie. Może taki młyn? Młyn w środku. Roszatka. To jest lepsza pozycja. Hmm. Nie wiem też, ale nie czuję tej lepszej pozycji tu. Czego król jest w środku? No to, to jest dla mnie na pewno lepsze. On wszystko gra. Hmm. Mhm. O. Wiecie? Ale tutaj jest... Aha, z szachem. To bardziej chyba to powinno być. Aha, że ten hetman leci. Dobra, to tak czy siak z szachem. Król podchodzi. Bicie, bicie. No dobra, pozycja niby lepsza. To jak ją tu grać? Szachy, szachy, szachy. O.
Dobra, wniosek taki, po tej pozie robi się to. Tam, tam, to, dajmy to. Nawet po tym, czy po tym, nawet jak będzie jakieś takie związanie śmieszne, to teraz mamy ten ruch. No nie, a jakby się... Aha, to jest zdereszowane. Tak czy siak jest zdereszowane. Hmm. <clears throat> Jest to ta biblioteka gdzieś kiedyś, gdzieś coś tu było takiego jak na Lichessie. Otwarcie, nie. Chyba nie ma. <laughs> Partia, jedna partia. Serio? Szkoda, że nie ma takiej bazy danych, jak jest na Lichessie, że pokazuje, ile osób co tam później zagrało. O. Dobra, nieważne, jakaś tam szansa była jeszcze niewykorzystana. Hmm. Czy zbicie, chyba zbicie, zbicie było lepsze. Umie. Pewnie. A nie, przecież to takie coś wchodzi. Czemu ja tych motywów nie, nie umiem? Ucieczka z szachem. To. Jedyny ruch. No. Mm. Mm. Realne groźby. Ua, ła, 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 ale związanka. Mhm. No ładne. No. Fajnie by było, jakbym zauważył. No dobra. Ale póki co debiut do siódmego ruchu. Później trzeba popracować. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć.